Cześć, to Wszystkim bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Master Builders Znaczy, no Build Battle, Master Builders, jak tam wolicie Na serwerku Verteza dzisiaj znowu sobie z wami troszeczkę pobuduję Już się tutaj ludzie witali wcześniej na czacie O, proszę bardzo, cześć, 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 pozdrawiamy tutaj wszystkich Zobaczymy, co będziemy mieli do zrobienia Kebab Okej, <grym> okej <Okay. grym> <Okay. grym> Jak wygląda kebab? Przepraszam bardzo Ej, bo, bo, w tym momencie mam leciuteńki problem, ej, kebab jadłem może raz, góra, dwa razy w życiu i naprawdę nie mam pojęcia, co mam zrobić. Okej, okay, czekajcie, mamy słomę, mamy ten, dajmy sobie, ty ja nie, jak kebab wygląda, czyli zrobimy coś, coś ala taką jakby udeczkę, coś w tym stylu na przykład. I w tym będzie... Ja no, nie, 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 nie wiem jak kepa wygląda, ej! Możecie się ze mnie śmiać, ale ja naprawdę nie wiem jak kepa wygląda. No mogę nie wiedzieć, ej! <ścoughs> Dobra, po prostu zbudujmy na razie taką podstawkę. Pamiętam, że to jest coś, ale takie kawałki mięsa i różne takie warzywa, coś w tym stylu. Więc postaram się zrobić ewentualnie coś takiego. Oczywiście wiadomo, że mi to nie wyjdzie. Tak, jak bym chciał nie naprawdę. Ja, uwierzcie mi, że nie mam bladego pojęcia, jak zbudować kebab. To jest, to jest płocie, panie. Trudne w piździe. Dobra. E, czyli jakieś takie kurde kawałki tego. Tak, nasrały po prostu randomowo, to, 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 to nie jest wcale kupa, to, no, to, to jest, to są kawałki mięsa kebaba, dokładnie, o, tak jest, i teraz przydałoby się jakieś też, tu w ogóle nie wiem, po co ja to wziąłem, ale, no, niech będzie słoma, smoła... słoma, kuźwa, nie, smoła, ty, idiota. dobra, y, i jakieś, kuźwa, te, warzywka. Coś zielonego, coś czerwonego, e, coś. kuźwa jakie sobie jeszcze kolory ważę? Jakiś taki cyjan, coś takiego, dobra. E, dajmy tutaj jakieś A, takie, coś. Okej, okay. czerwone jakieś tutaj kuźwa te, o tutaj też i tutaj po prostu będzie, no będzie kebab, tak no to kuźwa ma być kebab, no to będzie kebab no kurde, ja tu się nie będę rozwodził nad niczym, prawda będzie kebab mm. e... Taa. czy to wygląda kebab? nie no kuźwa, ja nie wiem czym czekaj aż zobaczę w google'ach jak kebab wygląda kebab no kuźwa po zdjęciach naprawdę to to jest... Nie wiadomo o co chodzi. E, ale dobra, zróbmy jeszcze w takim razie po prostu taki tutaj e, wie, większy taki taki ten... E, bo to jest pokazane jakby takie właśnie, że to jest takie otwarte i, i z tego się aż wręcz wylewają te, te wszystkie po prostu e, rzeczy. Tak więc postaram się po prostu tak to jakoś zrobić. No mamy taką łódeczkę i mamy takie, takie coś. No powiedzmy, że że jest ok. Tutaj jeszcze dobudujemy ewentualnie. Tak to lekko zaokrąglimy, może o coś w tym stylu. No nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to wyjdzie, jak to ludzie ocenią. My zobaczymy jak tam sobie inni też poradzą, bo jednak uważam, że jest to zadanie miary trudne, jakby nie patrzeć. Ok, tutaj są dwa. Dwa. Tu jest jeden, tu musi być dwa. I dwa, dobra. Ile mamy jeszcze minut? Minutę, półtorej, dobra. Coś jeszcze tutaj więcej, więcej jakichś zielonych rzeczy damy, tak żeby tu kolorystycznie też jakoś... Jeszcze możemy dać coś pomarańczowego, cokolwiek to by było, ale... czy tam żółtego, nieważne. Okej. Okay. Dobra. No i nic. O, ostatni odcineczek bardzo ogólnie fajnie przyjęliście, za co, za co się bardzo cieszę jednak, wiecie, tutaj grałem z wami, więc to też jakoś troszeczkę e, inaczej wyglądało, e, przez co może tak to lepiej oceniliście e, i ogólnie lepiej przyjęliście, dlatego po prostu pomyślałem, że faktycznie będziemy tutaj częściej robić odcineczki, bo widzę, że jak najbardziej jesteście e, za tym, żeby takie coś robić. Dobra, tak, mięsa trochę nie widać, to się tak tutaj przykryło, bo oni zawsze i tak ładują więcej surówek i wszystkiego, więc nawet, nawet to jest realistyczne, bym powiedział. Okej. Okay. no powiedzcie, no patrzcie, no to tak, no jest po prostu kolorowe takie, taka łódeczka kuźwa z jakimś tam główienkiem. Dobra, ja się nie będę więcej tutaj bawił, e, jest okej, okay. tutaj coś mogę... Chyba nic nie będę tutaj nie, tak zmniejszał, nie zmieniał, nieważne. No bo no zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. No, zobaczymy, zobaczymy. No, Ech, jak to. Sieba, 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 witam was, witam. No, jak tu ludzie oceniają? Widzę, że żółte, czerwone, fioleto. Aha, bo to oni po prostu chyba nawet nie patrzyli na to, a może już ocenili, nieważne. Cóż mamy tutaj? O, tutaj mamy kogoś, kto. Czekajcie, czekajcie, to jest. Rączka. No, może być, no powiedzmy. Tutaj no... to jest właśnie jakby kebab, tak? No, tak, tak, tak inaczej. Yy... Yy, to mi się naprawdę nie podoba. Nie przypomina mi to kebaba, nawet bardziej niż moje. Sorry, <grytanie> to akurat. Nie, tam, tam to troszeczkę może bardziej mi się gdzieś ogarnęło, że, że to kebab. Tutaj co mamy? Yy, to prędzej taki hamburger mi się skojarzył. Yy, Pfff. No dobra, ale mimo wszystko bardziej kolorowe niż tamto i jakoś tak... Jakoś się bardziej kojarzę z jakąś taką bułką czy coś Sory, e, Sorry, chciałeś tutaj napisać, że, że ja, ale... w ogóle to jest A? Nie wiem czy to jest A ja pierdzielę e, Nie umiem kebaba No trudno się mówi Nie każdy umie kebaba Ja też nie mówię, że umiem kebaba Wszyscy piszą LJ i da bardzo bibiło. Mi E, dobra, tu mam opicie i tu jest właśnie, ej, ej, to jest kebab właśnie, bo ja tak widziałem takie, takie budowle, znaczy takie mm, e, obrazki, że tak powiem, więc to jest jak najmniej kebab. Aha, wygrałem, ale jakoś jakąś straszną dużą przewagą punktów. I tak uważam, że nie najlepsze. Bliet. <laughs> dobra, w takim razie wybierzmy sobie znowu teraz arenkę i zobaczymy cóż tym razem e, niech będzie będę 16 już dołączają, już się zaczyna e, mi się to właśnie podoba akurat w tym, że, że nie muszę tutaj czekać jakoś strasznie długo na e, 700 e, nie muszę tutaj czekać jakoś strasznie na ludzi, tylko po prostu od razu mi tutaj się wszystko wiecie Pokazuje i, i, i odlicza, i w ogóle jest fajno. Dobra, uwaga. Oby coś, nie wiem, prostszego, bardziej takiego przyziemnego. No, kebab jakie do ja, no, oczy kebaba nie widziałem, nie? Znaczy, widziałem może raz. Boisko, okej. Okay. Hmm. Dobra, zrobimy boisko w takim razie. Na pewno potrzebujemy sieci i na pewno potrzebujemy. A nie, tego potrzebuję do, do brameczek. Chociaż nie, właśnie zrobię z No A co, pierwsza myśl najlepsza i zrobię tutaj e, villager. A nie, bo nie, villagerów nie będę mógł dawać. W takim razie samo boisko zostanie. To zrobimy to oczywiście zielone i takie tutaj białe. Dobra, czy ja to w ogóle zdążę? Spróbujemy. Jakby tak całą nie, całą długość, nie, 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 całą długość na pewno, nie. Na coś w tym stylu. Takie mniejsze boisko po prostu, ale będzie. Dobrze, Czy to już jest to? Jeszcze nie to, dobra. Dobra. Teraz tylko właśnie jak zrobić linię? A nie, linie, dobra, linie prowadzą na pewno tutaj. Pyk. Powiem wam, że i tak pierwszy raz w życiu buduję boisko. To jest akurat wszystko fajne, że tutaj zazwyczaj się trafia na rzeczy, których się do tej pory nie budowało, więc jak najbardziej jest to OK. Tutaj jeszcze potrzebuję zrobić linię. Tylko czy ja zdążę w ogóle to boisko zrobić? Dobra. Oj, oj, oj. Nie wiem nawet do czego ja to boisko zrobię. Znaczy chciałem do piłki nożnej, tylko, że nie pamiętam wszystkich Wszystkich położeń linii jakie po prostu są po drugie czuję, że i tak bym po prostu coś zrąbał, więc nie chciałem tego tak robić. Ale dobra, powiedzmy, że tak, tutaj jest ten, to zrobimy tutaj brameczkę. Tutaj i tutaj nie za mało. Okej, okay. pyk, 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 pyk. No i zawsze szersza niż, niż wyszoka. I tutaj damy sieć. oj, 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 oj nie tak. Ja, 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 Ja to w ogóle zdążę zrobić, dobra? Jest jedna brameczka, ok. Dawaj, zielone, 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 zielone. Tutaj damy jakąś kuźwa linię boczną, kuźwa karną. Gdzie pamiętam, jak to się nazywa, nawet. Ale dobra. E, tutaj zróbmy drugą bramkę. Tak? E, tak, dobra. Nie.

Tu już zostało mi tylko wykończenie tego i ewentualnie zrobienie jeszcze dwóch, trzech lin. Także myślę, że dam radę. Zobaczymy. Jak zwykle pocisnąłem za bardzo hardkorowo, ale to już myślę, że jeżeli skończę, to przynajmniej tutaj już zasłużona będzie dobra ocena, bo jednak boisko będzie ok. Yy, dobra, ale jak te linie? Linie... Yy, raz, dwa, jezu, raz, dwa, trzy od tego. Raz, dwa, trzy tutaj. Dobra. Tam coś rozwaliłem, nieważne. O, jest idealnie na środku, to mi się podoba. Dobra, i teraz tak y... Okej okay. A wiecie, takie kółeczko, nie, na środku. E no zarąbiście. Są brameczki, jeszcze mam minutę czasu. Jeszcze mogę jakieś kuźwa, nie wiem dać kuźwa coś takiego. Tak po prostu. Bo mogę! Dobra... To jeszcze można jakąś piłeczkę na przykład dać... Jakąś czerwoną... Czy pomarańczową... Damy czerwoną... Ale fajnie, bo akurat mi wyszło na samym środeczku! Dobra, to jeszcze Nie no, moglibyśmy zdążyć jakiś ludzku, ludków zrobić, ale to już... Kurde, jak mógł villagerów stawiać... Mogę villagerów? Nie mogi! Jest, to jest najgorsze, bo jak można było villageru stawiać, to w tym momencie można było faktycznie się tutaj ogarnąć. Ale, ale, ale! Yy, gdzie są te statywy, statywy na te... O! O! Tego też nie mogę! Why? No. no i dupa. Miałem fajny pomysł na statywy, tak to nie będzie. Sorry, jest piłka, są... Yy, oj, wrzuciłem panel trudno. Są statywy, znaczy kuźwa bramki, jest... No jest boisko, ej, jest boisko i to całkiem duże jakby nie patrzeć. Moim zdaniem jest jak najbardziej okej. Okay. Moim zdaniem jest jak najbardziej okej. Okay. Zasługuje na dobrą ocenę. Jest super, tak, dokładnie. Nie, to, no to już powinno spokojnie wygrać, no kurde. Tam, tam to wygrało, skoro nie było takie jakieś strasznie dobre. Ej, ale to jest ładne. Może być, naprawdę. Malutkie, wiadomo, ale... Ale jest, no. Okej. Okay. O tych, takich linii mi zabrakło, no faktycznie. Dał się, zgodzę, okej. Okay. O, tu nawet ludków dał. Ja bym tu dał spoko. Dał jakiś, dał jakiś ludków tego, to bardziej takie wszystko minimalistyczne, ale są brameczki, jest, jest boisko, jest okej. Okay. Jest okej, okay. daj okejkę, okay jak najbardziej. Znaczy, tam spoko, no. Co my tutaj? W ten sposób rozwiązane, ale dla mnie to takie trochę może być. Myślę, że, że jak najbardziej. Tam to było troszeczkę bardziej, więcej pracy po prostu było włożone, ja też patrzę po tym, jak, ile pracy jest włożone w daną pracę. E, tutaj też są ludki, i też jak największy. to też tam spoko, niech będzie. Narobił się trochę człowiek, niech będzie, ja zrobiłem większą pracę, ale zrobiłem bez ludku, więc wow. Napis LG oczywiście piękny, aha, bo to, i tu jest takie coś, tak? Ale tu dam ci w... dzięki za napis, fajnie, że trochę zmarnować na to czasu. Oczywiście mogę się zająć bardziej boiskiem, ale jak najbardziej myślę, że jest ok. Co <laughs> eee, troszeczkę dla mnie zdecydowanie za małe. Nie, za małe. Tamte były troszeczkę jednak większe prace. To już ja rozumiem, że można minimalistycznie, ale bez, bez przesady, tak? Bez przesady. O, wygrał yy, Eneralio GG! No nie wygrałem tym razem, akurat teraz bym powiedział, że, że powinien wygrać, ale temu dałem chyba spoko, chyba dałem mu tak, bo tutaj fajnie wyszło, no i, no i wygrał chłopak, no i wygrał i GG, nie zawsze trzeba wygrywać, ale fajnie, mi się podobało, mi się podobało, jedziemy jeszcze raz, e, na BD1 niech będzie, Ep. BD1 napiszę, bo przecież nie wiedzą, dobra. No, już się dowiedzieli. Zobaczymy <laughs> co będziemy mieli teraz do zrobienia jak się napieło. Zaszło mi w derle, tu wody nie widzicie. To jest dobre, że można niebieski się kolor wyciąć. <laughs> Dobra, oczywiście. Nie, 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 tak nie, tak nie, tak nie, nie, nie. Dobra. Cóż będziemy Ogr! Ej, dobra, to można zrobić całkiem OK, jeżeli tego nie zrypię, bo oczywiście pewnie to zrypię. Ja pierdzielę mm. Fuck you. czekaj Czekaj! niebieski sprawtor To zrobimy całego ogra, znaczy całego, takiego po prostu budowlę taką Ale żeby właśnie nie przesadzać z tym, dobra Okej. Okay. Aha. Brązowa jeszcze. To jako pasek, nie? To no wiecie o co chodzi. Dobra. Teraz biały. Teraz czy mi się to dobrze uda zrobić? Prześrodek powinno... Kurde, nie będzie przez środek szło. Fuck you! Zapomniałem, że ten dobra zrobiłem to robimy. tak. was, speedbuilder, speed! Builder, speed. Dobra, teraz tutaj, okej... Okay. Okej... Okay. Sorry, że mało mówię, ale się muszę skupić na budowaniu, bo wtedy, jak się nie skupię na budowaniu, to wychodzi naprawdę gówno, a zrobić w miarę normalną budowlę, tak więc wybaczcie. Dobra, tutaj trzeba dokończyć wszystko. 3 minuty powinienem zdążyć, ale to się okaże. Dobra, tutaj trzeba zacząć głowę budować. Znaczy, szyja najpierw, to nie to szyja wyższa, a teraz głowa. Ta głowa nie będzie za mała. Ufo mi wyszło. <laughs> e, dobra, czyli spróbujmy zrobić to troszeczkę szerzej, bo ogry mają duże łby. O. Okej. Okay. No spoko. Ioda mi zaraz wyjdzie. Mm. Nie no dobra, takie sterczące uszy, bo oni mają takie sterczące uszy. A jeszcze jedno właśnie damy takie. O, Zarąbiście Dobra. I teraz tak. Łoczy, łoczy tu jakiś tam nosek by był, ale nie będzie. I damy mu taką otwartą szczękę. Będzie tutaj. Tak. A okej, okay. to okay. No, dziwnie to wygląda, co najwyżej, wyżej, ale, ale powiedzmy, że to no, jakoś tak to musi być. Mamy tutaj coś takiego, że ma jakbyś taką koszulę, coś takiego. Bary mu takie większe damy, nie? O, coś takiego, nie? Dobra. Masywne bary, kurde, dobra. Jak ta głowa, no ta głowa tak, tak sobie, ale powiedzmy, że nie jest źle. Te uszy jeszcze można było ewentualnie poprawić, ale kurde, nie mam pomysłu na nie tak naprawdę. Damy mu coś w oczach może? Damy mu zombiaka w oczach. Blit, blit. No, Ej, spoko. Dobra, to jeszcze dajmy tutaj czerwony jako że język, czy coś w tym stylu. Nie, bo sobie przegryza język, kuźwa, w tym momencie. O, coś takiego. Dobra, no powiem wam, że, że nie jest najgorzej. Można mu ewentualnie większe stopy dać. A! Ło! Wow, zdążyłem. Takie mu dałem troszeczkę większe stopy. Trochę wszystko wygląda teraz przez te stopy, no ale... Ciul, to jest po prostu taka figurka ogra. Ej! Mnie się podoba, ej, mnie się podoba. Ogry jest ładny. Zobaczymy jak tam ludziom pójdzie. Pa, pa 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 Pozdrawiam wszystkich, wszystkich co są na odcinku, co to jest? Super gunwo! Bo to nie jest ogr, demet <noise> to nie wyszło ci sorry, o, o, o kurde, ktoś miał naprawdę fajny pomysł, tylko niedokończony. Także no sorry dajesz szkoda gadać tylko dlatego, że po prostu że nie jest skończony, ale naprawdę miałeś fajny pomysł. Jakbyś to skończył, to czuję, że dałbym ci wysoką ocenę. Bo pomysł naprawdę fajny. Co nie jest ogr? Sorry, mnie to ogra nie przypomina, naprawdę. Nie, na, żeby jeszcze był zielony, to bym to bym dał chociaż okejkę, Znaczy, już mo, może być, albo ten. A, a tak to trochę lipa. Tutaj, o kurde, jakiś z mieczem świetnym, i tak dalej, nie. Ale i tak mi to ogr jakoś nie przypomina. Kurde, no potem znowu powiedzieć, że nie, nieuczciwie ocenia mnie, no dobra, dam tutaj. Dobra, dam kuźwa. O, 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 jest ogr? Jest, o, e, ładny, ładny. Dam tu spoko, Bo nie było powiedziane, czy mamy całego ogra budować. Tu zbudował głównie buźkę. No, właśnie, czy, czy ogry miały takie. Miały, mają jakiś taki duży nos, ale fajnie, buźka są wszystko ok. Wygrał. Rozwalił. Rozwalił mnie w ostatnim momencie jednak. Ta, ta, ta budowla rozpizgała, właśnie Buśiem rozpiskała. Drośku i no miałem drugie miejsce. Nie no, ładnie zrobił to, ładnie. Ja zrobiłem całego ogra, ale faktycznie na dłuższą metę nie wyglądała moja postać jak, jak ogr tak naprawdę, chociaż starałem się, żeby wyglądał groźniej w ogóle. E, a tutaj goście zrobił główkę. Spoko, jak najbardziej spoko. Tak więc myślę, że to będzie na tyle w tym odcineczku. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się Wam odcineczek spodobał. E, tutaj ludzie tak naprawdę nie wiedzą, bo to w sumie dopiero odcineczek zobaczycie teraz w sobotę. ja to nagrywam, to jest czwartek, więc dwa dni przed, bo w weekend mi nie będzie, dlatego wam muszę nagrać teraz odcineczek wcześniej, żebyście go mieli. E, nie zapomnijcie gdzieś tam dzwonią łapkować, skomentować, bla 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 bla. I jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków z wami właśnie tutaj, o z wami, z wami, z wami, to e, ty bardziej możecie szczeć łapkę w górę. I w sumie sami też pooceniać te wasze prace, czy moje prace, jak tam wam się podobało, nie? na no akurat ten, teraz to co ostatnio przegrałem. Nie teraz, tylko to te boisko, myślę, że powinienem być pierwszy. Ale to tylko moja opinia tak naprawdę. A jeżeli chodzi o tego ogra, no to mówię, tutaj już kwestia tego, jak kto patrzył na ogra. Bo tutaj dałem gościowi wysoką cenę i może po, przez to, że dałem za wysoką cenę, to przegrałem, bo nie wiadomo, jak tam inni dali. No ale mimo wszystko. Dziękuję Wam jeszcze raz, trzymajcie się i na razie mój kebab wygrał.